Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy Robloxa, nie pokazujemy swojej mamy, bo mama się dowiedziała.
Mamy nie pokazujemy.
Nie, nie pokazujemy swojej twarzy, <laughs> bo mm, kazała mama mi usunąć filmy mały resecik zrobiłam, ale wszystkie filmy bez naszych twarzy są.
Nagrywamy odcinek z Dead Rails Smart Maszyny Alpha.
I...
To będzie fajne. Zobaczycie.
Więc takie jakby nie, takie jakby teraz to zresetowałam trochę mój kanał.
Nie, będę grał z osobami.
Się aż tak nie wkurzyłem, ale okej. A w to tak się gra.
Nie, ja wolę już z kimś grać. Żebym przetrwał to, a nie przegrał. Bo ja chcę dla widzów pokazać, jak to jest, co to jest za gra.
No chyba widzowie wiedzą, bo to jest popularna dosyć gra.
No dosyć, nawet na YouTubie.
A my jesteśmy youtuberami.
O, przyszła Martyna.
Nie pokażemy jej twarzy.
Hmm.
Nie pytajcie, czemu mam tego ludzika.
Aha, dziewczyna.
No bo tylko takie coś było. Potem to zmienię.
A możemy dziś zmienić skina Antek dzisiaj?
Może, może, może.
Proszę, ja bym chciała.
A, mama mnie zasubskrybowała. No wsiadnij tam. O, jesteś. A możesz Marcina nagrywać?
My gramy pierwszy raz, bo nad nami zero, no i nie mamy nic.
O tak trzymaj.
Martyna usiądzie tam, gdzie Antek siedzi.
O tak trzymaj.
Martyna, lepiej siedź z tyłu, bo ja muszę mieć skupienie, nie mogę przyciskane być, bo inaczej przegram, a ja chcę, żeby widzowie przetrwali do, do moja, żebym wygrał to.
O, stój. O. No co?
Martyna, do tyłu tam się.
Marcelina. Możesz trzymać tą kamerkę?
Taj, ta, ja, ja.
A mogę ja grać, a ty trzymać kamerkę, Filip?
Grać?
No, bo, bo to jest...
No to pierw ja, bo ja dużo razy grałem w tą grę.
Ale ty...
Szable nie biorę.
No to właśnie, dużo razy.
Um,
No ale, no ale ty ciągle grasz co ten.
paliwo biorę. Kurde. No to po jak przegram, ok?
Ale tu da radę się przegrać?
Da się zginąć przez zombiaki i inne.
No ale proszę, daj.
No, po grze.
To jest Antka.
No właśnie, to jest moi. Oj, wpadajcie na kanał Filipa.
No ale słuchaj, bo ty pierwszy raz będziesz w to grać.
Ta.
Mhm, no to czyli pierwszy raz, czyli trochę, czyli tak długo nie przetrwasz. A ja chcę, żeby widzowie całe, czy długo zobaczyli, co tam jest. No to jak ja zginę, okej?
Nie, bo to będzie długo trwało.
Długo.
Biorę łopatę. O, pierwszy budynek.
Łab.
Tam będzie zombie pewnie. Szeryf. Stój.
Stój, maniaczona.
Stój. Taj, taj, ja, ja.
Daj.
Juhu, hura.
No, to są moje shortsy, Filip.
Ty.
Hobby horse.
Ty tam ten weszedł.
Biorę amunicję. Kolejna amunicja. Ała! Walą mnie.
Zgin to.
O, wezmę se tutaj. Zostaw moje... O! Mojego przyjaciela zostaw, zombiaku głupi. Nie mogę tego zabrać.
Masz parę H P.
Wiesz, co ja zrobię z tymi zombiakami?
Nie, spalisz.
O, ja bym chciała to kupić.
Jo, wyfajczę je.
Proszę, Filip. No tak w ogóle to jest mój Xbox, nie mój kanał.
Mhm.
No to daj.
No. Zombiak.
No to daj mi pograć, a ty nagrywaj. No mi już bolą ręce.
Bym chciała to kupić.
Ale poczekaj. Bo ja chcę, żeby widzowie zobaczyli, jak długo przetrwamy. Pociąg odjedzie? Nie, nie, bo się zatrzyma. Jest, jest. Pewnie zginę, wiesz kiedy? Jak będę w mieście. Się typ zatrzyma. Oła.
Ile kosztuje?
Zginął? Nie. Zginę na pewno tu. Ale czekam na mojego teammate'a, bo tak łatwo to nie. Ała! Nie, ginę.
Gin to, bo wtedy ja.
czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Nie! Zginąłem, ale on mnie może zabrać i, i odrodzić.
No.
Jak on zginie, to wtedy. Bo on może mnie zabrać i odrodzić.
Ja naprawdę bym chciała.
No ej.
To na pewno jeszcze drożej.
No i ginie. Patrz, no i będzie twoja kolej.
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A ja bym chciała i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Patrz. Ile H P ma.
Mm.
Ja sobie szukam.
A raczej nie zginie. Antek.
dziewiętnaście osób.
A zabierz mnie.
Gdzie to zostawi?
Nie, bo mnie zabierze i przyczepi do pociągu. I potem kupi bandaż i mnie odrodzi. Więc tak łatwo to nie jest.
Ja sobie to zatrzymam i może rodzice mi kupią.
No to nie fair, bo to mój Xbox. Patrz, to jest mój Xbox.
Gdzie ty to? W oknu?
Antek! Na tym świecie wszystko jest możliwe.
Aha.
Hmm.
Ale
Nawet wyfajcze nie metalu jest możliwe.
myślę, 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 że tu myślę, że zginiesz. A ten co robi?
Ten?
Ej.
Cenne rzeczy przylepia.
O, patrzcie. Jest nowe. Tu chcę.
Mhm. A ty szkołę masz?
Wow.
Jeszcze nie mam. A jak się robi szkołę?
A tu ten budynek tu.
Ty możesz się ruszyć?
To?
Szkoła chyba.
Nie, nie.
Ten z zegarem tu. To jest nowe miejsce to
A, on zrobił, żebym...
No.
On zrobił, on zrobił...
pojawiło się. Czy ty kupiłaś?
On zrobił...
Nie, pojawiło się.
Nie. Z, z, a ty zrobiłeś, żeby to, że on zrobił, żebyś nie spadł.
No. Patrz, jaka pupcia tańcząca tu jest.
Hmm.
To jest beka, wiesz.
Pup, pupcia tańcząca.
A co jak on zginie?
Jak on zginie przez zombiaki może. Uuu, pana to jakiś sigmka. Nie zginie. Mało procent.
Ty masz zero H P.
No zero, ale może mnie odrodzić. Masz szczęście, będzie za chwilę grał, bo noc jest i zginie w nocy pewnie.
Przycho.
Pa, ile H P on ma? Za chwilę zombiak się pojawia, no i I'm so dead. I'm so dead.
Mm.
No jedź. Jedzie, jedzie. No i nigdzie nie stajesz, dziadzie. Bo masz paja, ile H P ma?
Spytam się czegoś rodziców.
Połowę.
Czy mi kupią kilka rzeczy w grze.
Nie, oni ci nie na sto procent nie kupią. No my jesteśmy dziećmi i to takimi dziećmi.
Ale się tylko pytam.
Nie. Po co on staje?
Już bolą ręce.
Paliwo nie ma.
Ale
O! Odrodził mnie! Antek, wiesz, że on mnie odrodził?
nie, mi nie bądź taki.
No ale nie mam broni. Więc masz szczęście. Bo zginę, ale może mnie też odrodzić.
Z.
Taj ta ja ja. Taj ta ja ja, taj ta ja ja, taj ta ja ja, taj ta ja ja. Taj ta ja ja. Odpady paliwo. Po co on te odpady bierze? Nie! O, miałem szczęście, że tu się pchałam tak. Bo inaczej bym wyszedł. No i co, już obok szeryfa stoisz.
Co widzę?
Jak myślałem. O! Nie, zombie. A ja nie mam broni. Chodź. Ty idziesz pierwszy.
Da! Da.
Nie. Nie, ja nie chcę zginąć. Ała! Walnął mnie zombie.
Ale jak wygracie na Xboxie, na dwór iść, póki jest słońce i ciepło, a nie na Xboxie tu.
Ja nie gram, Filip gra!
Ej, na dwór. Rozłączyć to, bo ja zaraz biorę Xboxa.
Mm.
Rozłączyć to i na dwór.
Jeny! Ale to Filip gra, nie ja. Ja tylko pa...
A ty nagrywasz!
Ale ja tylko patrzę. Przez to.
Dobra, to kończymy rundę i włączamy.
Filip, rozłączyć to i na dwór.
Nie.
No to co, włączamy?
No taki jest mój tata. No dobra, pa.
Czyli co? No, pa.
Bye bye mnie, pa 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 pa.